Pike push-ups, czyli jedno z genialniejszych ćwiczeń z własnym ciężarem ciała, ale w warunkach domowych. Ale nie każdy jest w stanie wykonać tak zaawansowaną wariację, kiedy ma stopy bardzo mocno podniesione do góry, kolana wyprostowane, biodra nad barkami i teraz ugięcie tak naprawdę i przejście właśnie tak, jakbyśmy wypychali sztangę albo hantle na siłowni, ponieważ to odwzorowuje tak naprawdę ten ruch. Tylko że w tym momencie jest on o wiele bardziej funkcjonalny, bo musi zaangażować korpus, nogi, tak naprawdę wszystko do stabilizacji, tak żeby barki bardzo mocno popracowały i wszystkie mięśnie tutaj otaczające stawy ramienne. To, co możemy zrobić, jeżeli nie jesteś w stanie wykonać tego ćwiczenia, to w pike push-ups zregresować sobie. A jak je zregresować? Po pierwsze, jedną z takich podstawowych wariacji regresji tego ćwiczenia jest ustawienie się jak do zwykłej pompki. Ustawiamy się do zwykłej pompki, tylko stopy. Jeżeli nie mamy rozciągnięcia odpowiedniego, to raczej szerzej, na palcach, kolana wyprostowane. Jesteśmy w tej pozycji. Im bardziej jesteśmy ustawieni w taki trójkąt, tym więcej ciężaru ciała będziemy przenosić sobie na nasze barki. Im bardziej ustawimy się wyżej na kostkach, a nie niżej, to zobaczcie, że o wiele bardziej będę przenosił ciężar ciała na moje stawy ramienne, przez co barki będą mocniej aktywowane do pracy. Będzie większa intensywność wysiłku, bo one będą musiały dźwigać o wiele większy ciężar. Więc jeżeli jestem w tej pozycji, wychodzę maksymalnie na palce. Im bardziej na czubkach palców, tym lepiej. Wtedy więcej ciężaru ciała tutaj. I idę w taki trójkąt tak naprawdę, czyli moje dłonie są ustawione tu, lekko przekręcone minimalnie, a ja idę w taki trójkąt, czyli nie idę w jedną linię, ale czołem atakuję mniej więcej do przodu, tak żeby trójkąt równoległoboczny stworzyć. Kiedy jestem w tej pozycji, idę powoli do dołu, łokcie utrzymuję, jestem tutaj w tej pozycji i wracam do góry, na górze, akcentując delikatnie głowę w kierunku kolan, tak żeby łopatki mocno popracowały, wróciły do pozycji i znowu schodzę na dół, nosem nisko atakuję i wracam do góry, na dół i wracam do góry. Jak widziałeś, cały czas staram się pięty utrzymać cały czas maksymalnie wysoko, tak żeby nie przenosić ciężaru ciała na dół mojego ciała, ale tak naprawdę cały czas być na górnej części. Jeżeli to jest opcja za ciężka dalej za Ciebie, bo tak może się też zdarzyć, że na samym początku zaczynasz i chcesz dopiero progresować sobie to stopniowo, to w tym momencie możesz wykonać w tej samej pozycji jesteś, powolne opuszczanie w ekscentryce, ponieważ w ekscentryce jesteśmy silniejsi, więc będziemy w stanie się opuszczać powoli.
Potem przejdź na kolana, podnieś się do góry. I znowu. Jesteś w tej pozycji, na palcach, powoli, powoli, 121, 122, 123, 124. Powoli wracasz. I w taki sposób możesz się doprowadzić do tego, żeby budować stopniowo siłę w ekscentryce, co przeniesie się potem na budowanie pełnego ruchu. Oprócz tego pamiętaj o tym, żeby nie zginać kolan, żeby łokcie ustawiać równo w jednej linii tak naprawdę. Dłonie w odpowiedniej linii tutaj, kiedy schodzimy, czyli nie łokcie na zewnątrz, ale łokcie idą równo w jednej linii z moimi palcami, z moimi dłońmi, jak są ustawione. Staraj się przestrzegać tych sposobów i spróbuj progresować w tym ćwiczeniu, jeżeli chodzi o domowy trening mięśni barków. A zobaczysz, jak mocno przeniesie się to na Twoją sylwetkę, na ustawienie barków, a jest to kluczowy element tak naprawdę, żeby Twoja sylwetka nabrała symetrii, bo im szersze barki, tym węższa talia się wydaje. I o wiele lepiej przeniesie się to na Twój atletyzm. Więc spróbuj wprowadzić pike push-ups do swojego programu treningowego. Łukasz Raróg, Athletic Mind i widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!